Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska. Moi drodzy, dziękuję Wam za mega pozytywny odzew pod poprzednimi poradnikami z Elden Ring oraz za tysiąc dziewięćset subskrypcji na kanale. dwa tysiące coraz bliżej, a każda nowa subskrypcja to jedna godzina więcej streamu. Dzisiaj wspólnie z Inarkiem, któremu dziękuję za udział w filmie, przedstawimy dziesięć przydatnych trików i porad, aby gra w Elden Ring stała się jeszcze bardziej przyjemna. Zaczynajmy.
Złote nasiono. Jeden z najważniejszych przedmiotów w grze. To ono zwiększa nasze leczące butelki. Szukajcie ich po całym świecie pod małymi, świecącymi się drzewkami. Następnie wzmocnijcie nimi butelki przy punkcie łask. Z czasem będziecie potrzebować ich coraz więcej, ale dacie radę. Nic nie jest tak pomocne w Soulsach jak inni gracze. W Elden Ring również istnieje taka możliwość. Wystarczy, że albo kupicie, albo stworzycie pastylki potrzebne do przyzywania innych graczy. Pierwszy kupiec, którego spotkamy, również takie sprzedaje. Lokacja na filmie.
Nie odchodząc od tematu kupców, można wspomnieć, że zabijając ich możemy znacznie ułatwić sobie życie. Zamiast szukać każdego kupca po mapie, co prawda po najnowszym patchu są oni na mapie widoczni, możemy zabić ich, a asortyment, który sprzedają, pojawi się u jednego kupca przy stole utraconej łaski, do którego zawsze szybko można wrócić. Tęczowe kamienie zawsze były w grach From Software, nieraz pod inną postacią, ale ich zastosowanie zawsze było jedno – oznaczanie ważnych punktów. Teraz, z racji otwartego i gotowego do eksploracji świata, wyrzucone tęczowe kamienie sygnalizują, czy dana wysokość jest dla nas za duża, czy po skoku nie stracimy życia. Wystarczy tylko sprawdzić, czy po zrzuceniu kamień dalej jest cały.
W każdym otwartym świecie mapa jest wyjątkowo ważna i nieważne jak jest zaprojektowana, zawsze może pomóc. Aby ją odkrywać, szukajcie pomników stojących przy drodze. Są również zaznaczone na nieodkrytej mapie na brązowo.
Bagna to nieodzowny element gier From Software, na szczęście, ale zdecydowanie nie nasze, w Elden Ring również uświadczymy lokacji takowych, które będą znacznie cięższe do eksploracji przez stałe trujące efekty. Na ratunek przychodzi nasz wierzchowiec. Z racji braku kontaktu postaci z podłożem nie dostajemy nareszcie żadnych trujących efektów.
Oprócz trujących bagien w otwartym świecie irytujące mogą być również inne liczne bestie, które najczęściej atakują gracza w grupach. Te mniejsze bądź większe szkodniki można jednak odstraszyć od siebie, kupując specjalną pochodnię. Lokacja na filmie.
Elden Ring uczy pokory, rzuca specjalnie gracza na początek na głęboką wodę, aby ten nauczył się eksploracji. Kolejną poradą jest najzwyklejsze wycofanie się. Na pewno znajdziesz lokacje bądź mniejsze dungeony, które nie będą stanowić tak dużego wyzwania, a na pewno wzmocnią cię przed większymi wrogami.
Oprócz złotych nasion i podstawowych butelek, Elden Ring również posiada potężne eliksiry. Nie bez powodu nazywają się potężnymi, bowiem gracz jest w stanie tworzyć własne receptury z różnymi efektami za pomocą specjalnych medalionów, które wyrzucają bossowie pod mniejszymi drzewami. Gra warta zachodu, bo od zwykłego leczenia nowy eliksir pozwala redukować obrażenia, a nawet wybuchać.
W eksploracji nowego, nieznanego terenu zawsze należy zachować ostrożność i zrobić jeden krok do tyłu, aby potem wykonać dwa do przodu. W Elden Ring, nawet jeśli nie grasz dystansową postacią, zawsze warto mieć przy sobie łuk albo strzałki do rzucania. Bezpieczna eliminacja wrogów z daleka zawsze daje ogromną przewagę w ciężkim miejscu. Podsumowując, mam nadzieję, że dzisiejszy materiał choćby w małym stopniu przyda się komuś z Was i pomoże w graniu w Elden Ring. Ja dziękuję za udział i kooperację z Inarkiem. Zatem do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnych materiałach na kanale Tytani Polska.